Witam w dzisiejszym materiale o turnieju rycerskim, który odbył się na wyspie Spichrzów. Turniej ten odbył się w niedzielę dziesiątego lipca o godzinie szesnastej. Gospodarzem turnieju był Przylądek Nowej Nadziei, który świetnie sobie poradził z tym zadaniem. W turnieju wzięło udział wielu rycerzy z praktycznie całej wyspy. Walki często były wyrównane, ale zwyciężyć mógł tylko jeden. Świetnie spisali się głównie rycerze z Przylądka Nowej Nadziei i Łowcy Głów. Zwycięzcą został Gomez Broniewski z Przylądka Nowej Nadziei. Z tego co było widać, to nie miał problemu ze swoimi przeciwnikami. Na drugim miejscu był rycerz Łowcy Głów, którego imienia nie umiem przeczytać, ani nazwiska, ale gratulacje dla niego też. A trzecie miejsce zajęła Shi-Chan. Prowadzącym turnieju był Awler z Przylądka, a za to patronami turnieju byli Bobby da Ombre z Burrowy, Hakimara z Przylądka do Nowej Nadziei i Frost Nazar z Szarogrodu. Ciąg dalszy przygód z Wyspy Spichrzów w następnym odcinku.